trzydzieści trzy rzędy i cztery zbiorniki czołowe w dużym teście porównawczym. Tej wiosny redakcja Profi przeprowadziła dla Was wielkie porównanie. Podczas testu zmierzyły się siewniki punktowe ze zbiornikami czołowymi następujących firm: Amazone, Horsch, Kverneland i Väderstad.
Hallo liebe Profis, wir sind hier heute in Thüringen unterwegs und nehmen euch mal mit zu unserem diesjährigen Vergleichstest von Hochgeschwindigkeits-Einzelkornsägeräten.
Dzień dobry drodzy czytelnicy Profi. Jesteśmy dziś w Turyngii, gdzie zabierzemy Was na tegoroczny test porównawczy szybkich siewników punktowych. Test rozpoczęliśmy w zeszłym tygodniu.
Wir haben in der letzten Woche begonnen, wir haben verschiedene Prüfglieder für euch unter die Lupe genommen, unter anderem die Düngertanks und die Düngersysteme im Allgemeinen mal begutachtet, die verschiedenen Geräte auf den Prüfstand gestellt und auch mal unter vergleichbaren, standardisierten Bedingungen die Querverteilung gemessen, haben die Systeme abgedreht, haben für euch die Handhabung unter die Lupe genommen.
Przyjrzeliśmy się różnym elementom maszyn, między innymi zbiornikom na nawóz oraz systemom nawożenia, oceniając je pod kątem użytkowym. Przeprowadziliśmy także pomiary poprzecznego rozkładu nawozu w standardowych i równych dla wszystkich maszyn warunkach. Przetestowaliśmy systemy w różnych konfiguracjach, analizując ich obsługę. W ten sposób możemy wspólnie sprawdzić, czy szybkie maszyny zapewniają podobną jakość pracy, czy nadal istnieją między nimi różnice.
Und dann können wir gemeinsam mal ein Bild bekommen, ob die Hochgeschwindigkeitsgeräte mittlerweile alle vergleichbar sind oder ob es da eventuell auch noch Unterschiede gibt.
W testach przeprowadzonych na stanowisku badawczym określiliśmy rozkład poprzeczny wysiewanego nawozu i mikrogranulatu. Podczas pomiarów zespół testowy wspólnie z producentami ustawił ciągniki na rampach, aby zapewnić optymalny przepływ nawozu. Nawóz zbieraliśmy z każdej redlicy osobno, a następnie ważyliśmy. Wykonaliśmy kilka powtórzeń. Równomierność rozkładu poprzecznego sprawdziliśmy przy różnych prędkościach roboczych i dawkach nawożenia. Wyniki pokazują, że rozkład poprzeczny nawozu w czterech testowanych modelach wahał się od półtora do ośmiu procent. Wyniki także dla mikrogranulatu znajdziecie w Profi, wydanie jeden na dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Technische Unterschiede bei den Geräten gibt es auf jeden Fall eine ganze Menge.
Różnice techniczne między czterema siewnikami są znaczące.
Wenn wir mal anfangen bei den hier vorgestellten Fronttanksystemen.
Patrząc choćby na zbiorniki czołowe prezentowane w teście.
Wir haben verschiedene Konzepte dabei.
Mamy tu różne koncepcje. W niektórych przypadkach nawóz jest tłoczony ciśnieniowo do przewodów, w innych z kolei działa siła grawitacji.
Teilweise wird der Dünger unter Druck in die Förderstrecke geblasen, teilweise aber auch nicht.
W zbiorniku marki Kverneland producent wykorzystał siłę grawitacji, dzięki której granulki nawozu trafiają na wałek dozujący, a stamtąd do przewodów transportowych.
Beim Kverneland, das ist so ein System, das etwas dafür sorgt, dass der Dünger dann in den Rotor gelangt und dann in die Förderstrecke begeben wird. Auch da sind wir gespannt, ob wir nachher in unseren Messwerten Unterschiede darstellen können.
Jesteśmy ciekawi, czy nasze pomiary ujawnią różnice w wydajności tych systemów.
Wir haben äh, ansonsten auch alleine bei der Handhabung, wenn wir uns mal das Öffnen der Deckel anschauen, große Unterschiede festgestellt, ob es die Gewichte sind, ob es die Größen der Deckel sind.
Istotne różnice są również w obsłudze czterech siewników, na przykład przy otwieraniu pokryw zbiorników, od ich ciężaru po rozmiar.
Kverneland beispielsweise ist hier einer derjenigen Hersteller, die den Deckel zur Seite öffnet.
Kverneland otwiera pokrywę na boki, co wyróżnia go spośród innych producentów, którzy stosują klasyczne pokrywy otwierane do tyłu.
Die anderen Hersteller haben alle ganz klassische Systeme, wo der Deckel nach hinten öffnet. Amazone hat uns als einziger mitgebracht eine Schnecke im Fronttank.
Amazone jako jedyny zaprezentował przenośnik ślimakowy do napełniania zbiornika czołowego.
Auch da sieht man, wie groß die Varianten sind.
To tylko jeden z wielu przykładów różnorodności rozwiązań.
Und spätestens, wenn es eben zu den alltäglichen Dingen geht, wie Dünger abdrehen, äh, Dosierer tauschen, haben wir auch schon große Unterschiede.
Przy codziennej obsłudze, na przykład podczas opróżniania nawozu czy wymiany wałków dozujących, również odnotowaliśmy istotne różnice.
Przedstawiamy teraz kilka szczegółów dotyczących przetestowanych zbiorników czołowych. Zaczynamy od Amazone FTender tysiąc sześćset. Zbiornik ten wyróżniał się wygodą obsługi i bogatym wyposażeniem. Łatwo dostępny wałek dozujący można szybko wymontować za pomocą narzędzia, które jest na wyposażeniu zbiornika. Można zamówić montowaną fabrycznie kamerę boczną, która ułatwia poruszanie się po drogach publicznych. Dodatkowe elementy takie jak stacja do mycia rąk, twin terminal czy opcjonalne rolki podporowe tworzą dobrze zaprojektowaną konstrukcję. Horsch Partner dwa tysiące F T pełnił w grupie testowej wyjątkową rolę. Był to jedyny zbiornik z podziałem na dwie komory, umożliwiając tym samym równoczesne dozowanie dwóch różnych nawozów lub mikrogranulatu. Aby wymontować wałki dozujące z przodu, należy najpierw wyjąć silniki napędowe, chociaż producent rekomenduje trudniejszy dostęp od tyłu zbiornika, od strony ciągnika. Testowany zbiornik nie miał centralnego zamka pokrywy, ale producent wprowadził tę funkcję w nowej generacji. Zbiornik F-Drill Maxi marki Kverneland wyróżniał się pokrywą otwieraną na boki, co ułatwiało napełnianie i zapewniało operatorowi dobrą widoczność. Bezpieczne mocowanie śrub i pokrywy wałka wysiewającego zapobiega ich zgubieniu, a regulowany ręcznie czujnik poziomu napełnienia to kolejne udogodnienie. Producent zmodyfikował już krytykowane przez nas sita o stożkowym kształcie. F H dwa tysiące dwieście marki Väderstad okazał się funkcjonalnym zbiornikiem, ale brakowało mu niektórych rozwiązań zwiększających wygodę obsługi, takich jak mechanizm szybkiego rozsprzęgania przewodów czy czujnik pustego dozownika. Praktycznym dodatkiem był stopień obsługiwany jedną ręką.
Więcej szczegółów o przetestowanych zbiornikach znajdziecie w Profi jeden na dwa tysiące dwadzieścia pięć lub na naszej stronie profi technika kropka p l. W kolejnym wydaniu przedstawimy wyniki dotyczące jakości siewu testowanych siewników punktowych. Bądźcie z nami na bieżąco, aby nie przegapić kolejnych testów maszyn rolniczych.